Cześć, drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak wczoraj zapowiedziałam, otwieramy świąteczne przesyłki. Dobrze, że poczekałam i nagrywam właśnie dzisiaj w piątek na świeżo, bo dotarła jeszcze jedna. Ta właśnie przesyłka przyszła na zły, nieaktualny adres, ale dostałam dzisiaj rano informację, że czeka na mnie awizo od obecnych lokatorów i udało się bez tego dokumentu podejść na odpowiednią pocztę i odebrać. Także na szczęście, mimo że była wysłana na zły adres, to ją mam. I jest to przesyłka od Wicki Renatki. Tutaj mamy przesyłkę od Gosi i od Mari Mari. Zacznijmy od prawej. Przesyłka od Gosi G. Gosiu, bardzo, bardzo dziękuję za przesyłkę. I musisz mi potwierdzić, czy dotarła w całości, bo dotarła taka przedarta. Nie wiem, czy się rozdarła sama, czy ktoś próbował coś z niej wyciągać. Zaraz zobaczymy, a ty proszę potwierdź mi, czy zawartość jest w całości. Gosia mnie tutaj informowała, że kartkę przygotuje jej córka. Proszę, jeszcze krzyżówka. Dzwonią dzwonki u sań, stół pełen dań, pod obrusem sianko leży, rodzina na pasterkę bierze, będą wszyscy kolędować. Kolędujmy i my wraz, bo radosny nadszedł czas. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech Was zawsze radość wspiera. Życzy Gosia G. z rodzinką. Dziękuję. Piękna karteczka, także możesz podziękować córeczce. Bardzo, bardzo ładnie namalowane. Zostawię sobie na pamiątkę. Bardzo dziękuję. W środku krzyżówka, a przy przesyłce, co my tu jeszcze mamy? Raffaello, trochę zmiażdżony. Dwa razy, tutaj cukiereczek. I jeszcze jeden cukiereczek. Tutaj próbka męskich perfum. Zobaczymy, czy spodoba się mężowi. <laughs> Dziękujemy. Próbka szminki. No, piękny kolor. Też dzisiaj będę testować kosmetyki z Avonu. Gosia chyba jest w Avonie. Też w sumie jestem, ale już długo nic nie zamawiałam. Ołóweczek i notesik Lotto.
Drapaczek. Fajnie, bo mój już jest stępiony. Krem do rąk z awokado. Z Avonu właśnie. I magnesik. Jaki piękny. Świąteczny magnesik. Super. Także tyle. Tyle jest w przesyłce. Gosiu, mam nadzieję, że nic nie znikło. Także dziękuję. Krzyżóweczka. Zdrapiemy może od razu i otworzymy kolejne paczki. Numerek 89. I możemy zacząć. Postaram się szybko. CPM. Oczywiście to tylko dodatek, taka zdrapka, więc nie przejmuj się, Gosiu, <laughs> jak ona nic nie dołoży. Kurczę, no nie widzę tych literek. C, P, M. No może za chwilę, albo jest ich tak mało. J, U, G. No te są. No nie wiem. Chyba tyle. ASN. Dobra. No to A trochę będzie. HBZ. Jak dużo literki B. K, W oraz E. Chyba tyle. I F, O. Mam boa, pierwsze słowo.
Ibis drugie. No i tyle. Dwa słówka. Także tutaj nic nie ma, ale to jest nieistotne. Liczy się cała reszta. Dobra, dziękuję bardzo, Gosiu. Dla Gosi zostawiamy serduszka w komentarzu. Idziemy do przesyłki od Martiny z kanału Mari Mari. Spróbuję rozciąć. Ok. I w środku mamy, o matko, jaka piękna kartka. Boże, <laughs> dziękuję. Merry Christmas and a Happy New Year. Piękna karteczka, bardzo mi się podoba. Co my tutaj mamy? Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy Mari Mari. Tutaj jeszcze taki lizaczek. Przepiękna kartka. Postawię ją sobie. Śliczna. Dziękuję bardzo. W środku lizaczek na osłodę i trzy zdrapeczki. Fajne zdrapeczki. Sprawdźmy. Sprawdźmy je od razu. Lotek super 13 i gwiazdka z nieba. I oczywiście też się nie przejmujemy, jak nic nie będzie. To tylko dodatek. Kartka mnie zachwyciła, Martinko, dziękuję. Ok. W słoniku nic nie ma. Super 13, numer 76. 27, 25, 51, 42, 14, 58 i 29. Tutaj również nic. I gwiazdka z nieba, numerek 14. Szukamy siódemki, szóstki, dziewiątki i 34. Albo gwiazdek. Jest 16, 11, 28, 8, 26, 22, 18, 27, 32 i 4. Także nie ma wygranej, ale dziękuję, że mogłam sobie podrapać zdrapki od Ciebie, Martinko. A ta kartka mnie naprawdę zachwyciła. Ona jest przepiękna.
Dla Martinki też serducha w komentarzu. I idziemy jeszcze do jednej przesyłki. Przepraszam, że tak trochę pędzę, ale nie chcę zbyt długiego odcinka, bo aż 3 przesyłki, nie chcę Was zanudzić. Przesyłka od Renatki K. Spróbujmy wydobyć. Dobra, wszystko. Mamy piękną karteczkę wesołych świąt. Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru przyniesie spokój i radość. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia żyje własnym pięknem, a nowy rok obdaruje nas pomyślnością i szczęściem. Życzenia składa Renata K. z rodziną. Dziękuję i ja również życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w te święta. Oczywiście ode mnie też kartka powędruje. Piękna. No i na tym można było stanąć, ale oczywiście są dodatki. Super lizaczek, Mikołajek. Tu jest na szydełku wyszywane na choinkę ozdoba. Daj znać, Renatko, czy sama to zrobiłaś. Piękne. Na pewno zawiśnie na choince. Dziękuję. Śliczna. I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy walizkę pieniędzy i kasę od Mikołaja. Także, no, dziękuję. Naprawdę dużo tego. Sprawdźmy. Zdrapki. Kasa od Mikołaja, numerek 4. Zobaczmy, czy coś przyniesie. Szukamy 25, 24, 26 i 2. No, śmiesznie, tak po kolei liczby. Jest 6, 28, 22, 23, 4, 16, 34, 12, 18 i 27. Obskoczyli z każdej strony, ale nie ma. I jeszcze ostatnia na dzisiaj walizka pieniędzy, numer 35. Jest 57, 28, 39 i 17. Albo walizka do znalezienia.
Mamy 27, 36, 12, 41, 55, 49, 54, 56, 19 i 24. Ok, też różne kontrolne. No, także lotto swoje, <laughs> lotto w niezbyt świątecznym nastroju. Tutaj zdrapki się nie popisały, ale sobie podrapałam i za to Wam, dziewczyny, bardzo dziękuję i dziękuję za super przesyłki, piękne karteczki. Tutaj rękodzieło. Bardzo, bardzo dziękuję. Dla Renatki również serduszka i dla wszystkich serca w komentarzu. Dziękuję za te przesyłki. Oczywiście będę się odwdzięczać. Mam nadzieję, że wyrobię się, żeby dotarło przed świętami. I co? Na dzisiaj to już tyle. Myślę, że widzimy się na kolejnym odcinku jutro, bo kontynuujemy serię 100 równa się x. No a tymczasem życzę Wam dzisiaj udanego dnia i do zobaczenia jutro. Pa, pa, kochani.